A teraz przygotujemy danie wegetariańskie. Danie wegetariańskie będzie dosyć niespotykane. Nie będzie to zwykłe danie złożone na płaskim talerzu, tylko podane w misce. Tak zwany bowl wegetariański. Do tego mam miski, takie głębsze, zobaczcie, w których ułożę każdy ze składników osobno. Nie będę ich łączył, tylko będę układał z każdym składników osobno dookoła talerza. Po środku znajdą się miejsce na sos, the dressing, który będzie spasował do każdego składnika indywidualnie, ale i do wszystkich razem. Bierzemy się do pracy. Te składniki będą podane i na zimno, i na ciepło. Więc zaczniemy od tych, co będą na ciepło podawane. Czyli mamy tak. Pierwszy z mojej lewej strony jest szpinak. Mamy dwie patelnie, na której będziemy to wszystko przygotowywać. Wyciągamy masło. I na jedną patelnię ląduje jedna kosteczka, na drugą patelnię druga. Tak naprawdę to masło, które macie ode mnie, musicie rozdzielić na dwie równe porcje i wrzucić na patelnię. Również podgrzewamy, rozpuszczamy to masło na patelni i bierzemy się za przygotowanie naszego bowla. Tutaj macie, przede mną są akurat jajka przepiórcze, już obrane wcześniej. Przekrajamy takie jajko przepiórcze na połówkę, dokładnie prosto na połówkę. I te jajka jako pierwszy składnik trafią nam do naszej miski, naszego bowla. Zobaczcie. One będą sobie leżały w tym miejscu. 4, 6. O, właśnie. Pięknie nam się rozpuszcza masełko. Słuchajcie, w tym miejscu możemy już spokojnie wrzucić szpinak. Całą zawartość worka wrzucamy na patelnię. Na drugą zaś będziemy wrzucać jarmuż. Szpinak delikatnie mieszamy.
Niewielka temperatura wystarczy, żeby szpinak zblanszować. Zobaczcie, ja już mogę ściągnąć szpinak z ognia, bo ta temperatura, która została na patelni, wystarczy, żeby go idealnie zeszklić. To jest odpowiedni moment, żeby go teraz posolić i popieprzyć. Tak samo jarmuż posolimy, popieprzymy. I zobaczcie, pierwszy składnik już mamy gotowy. Jeszcze pragnę jedno zauważyć. Słuchajcie, ja użyłem masła. Natomiast jak macie w swoim towarzystwie albo w bliskim otoczeniu osoby wegańskie, to możecie zamiast masła użyć dowolny olej pochodzenia roślinnego. Taki sam będzie efekt i taka sama będzie wizja końcowa. Ja akurat używam masła, wy możecie użyć tak samo oleju z pestek winogron chociażby. Też będzie dobry. Przyprawiony szpinak i przyprawiony jarmuż ląduje nam na talerzu. Zobaczcie z jednej strony. Pozostaje nam pusta patelnia. Na tą pustą patelnię wrzucimy sobie ziemniaczki i je podsmażymy. Ziemniaczki są młode, delikatne, wcześniej ugotowane. Pachnie pięknie jarmuż. Wracamy do ziemniaczków. Ziemniaczki są wcześniej ugotowane. Rozkrajamy ziemniaka na pół. Wrzucamy na naszą patelnię, która jest już nasmarowana wcześniej masłem, bo zdjęliśmy tylko szpinak, natomiast masło zostało na spodzie. I grillujemy nasze ziemniaki na tej właśnie patelni. Jarmuż możemy ściągnąć. Chrupki jest, zobaczcie, zezłocony. Damy go w to miejsce. Talerz już nabiera kolorów. A właściwie miska nasza. Bo jest to przecież bowl wegetariański dania głównego. I zobaczcie, teraz mam kolejną rzeczą, którą wrzucę na patelnię po jarmużu, będzie zielony groszek. Ląduje nam na patelni.
I delikatnie go tutaj poddusimy. To jest dobry moment. Jest tłuszcz na patelni. Możemy dać troszeczkę kapkę wody. Wtedy on nam się tak ładnie, można powiedzieć, że on teraz sparuje, czyli sparujemy go trochę delikatnie. Dobra, bierzemy się za cukinię. Cukinia w tym bowlu reprezentuje młode warzywa. Czasami możecie dostać młode marchewki, czasami dostaniecie młodą cukinię, dostaniecie tak samo, możecie dostać jakieś młode inne warzywo sezonowe. Tu akurat jest cukinia. Może to być, tak jak powiedziałem, inne warzywo, natomiast na pewno się pojawi w formie baby, takiej młodziutkiej. I ona ląduje do groszka. Patrzcie, co się dzieje tutaj, ma być chrupkość, ma być delikatne muśnięcie tylko temperaturą. W tym momencie dajemy sól. To samo do ziemniaków. I świeżo mielony pieprz. Uwielbiam świeżo mielony pieprz do takich prostych, świeżych składników. A szczególnie jak są w postaci baby, malutkie takie, chrupiące. Dobrze. Ja skorzystam z chwili, że tu nam się wszystko ładnie grilluje. Wyleję sos. To jest przepyszny, przepyszny sos. Słuchajcie, którą składnikiem głównym jest twarogowy ser kozi. Jest po prostu rewelacyjny, lekko słony w połączeniu z jajkiem przepiórczym, jarmużem, który jest mocny, piklowaną papryką, ziemniakami czy warzywami. Po prostu tutaj naprawdę robi robotę. Piklowana papryka. Pikle z papryki są lekko słodkie, lekko octowe. A ja myślę, że warzywkom damy spokój. Po prostu je przełożymy na talerz. Do naszej miski prosto wylądują. Nałożymy je. Zobaczcie tutaj, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Najpierw ląduje na talerzu cukinia. Później do tego dochodzi zielony groszek. Zapachy, czujecie to? Niezłe, prawda? Oj, ucieka. Cukinia i zielony groszek.
Dobrze, to już prawie koniec, bo nie mamy miejsca na swoim talerzu. Bierzemy teraz na warsztat ziemniaki. Młode ziemniaczki, zobaczcie, jak są przepięknie zgrillowane. O to chodziło. Taki efekt chcemy uzyskać. Lądują w naszej misce. Ja jestem zadowolony. A jak wy? Przepięknie to wygląda. Pachną jak z ogniska. Super. Patelnię mamy z głowy. Całość dekorujemy pędami młodego groszku. Zobaczcie. W ten sposób. I na koniec kilka płatków świeżo startego grana padano, czyli parmezanu. Dosłownie kilka, które tam też nam zrobią piękny podkład do naszych wszystkich składników. Proszę bardzo, tak bym to widział. Bole wegetariańskie BioBoxa gotowe. Proszę bardzo. Bowl wegetariański, tak jak powiedziałem wcześniej, BioBox, nadanie główne gotowe. Życzę smacznego. Marcin Jabłoński.